Okay, come down. Okay, I got the target. Your laser is armed, sir. Okay, I got target right there. Okay, come down. Coming down. They're gone, sir. We're out of here.
Witajcie, dzisiaj pokażę Wam kolejną świetną gierkę na Amigę. Seria Strike, rozpoczęta w 1992 roku przez Electronic Arts. Świetna seria strzelanek z helikopterkiem. No, w późniejszych częściach tam jeszcze dochodziły inne pojazdy. F-117 można było polatać, poduszkowcem pojeździć, ale skupmy się na tej pierwszej części. Wydana nie tylko na Amigę, było dużo wersji na różne konsolki. Nawet pojawiła się wersja na Atari Lynx, na tą przenośną konsolkę, na Game Geara, była na Mega Drive'ie, na Super Nintendo, oczywiście też na PC była. To była pierwsza część Desert Strike z serii pięciu gier. Pięciu gier. Jest jeszcze Future Strike. Czekaj, tak? Future Strike, LPD, ale to już bym raczej nie zaliczał do tej serii, bo to już z helikopterem tam nic wspólnego nie ma, takim robocikiem się łazi, no nie za wiele w ogóle ma to wspólnego z tą serią. Tu mam oryginałek tej gierki. Swojego czasu zakupiłem chyba za 5 czy 6 funtów, pamiętam, na eBayu. Działa na każdej Amidze, nie ma osobnej wersji na 1200, jest tylko jedna wersja tej gry wydana na Amigę. Amiga 500, 600, 1200, wszystkie Kickstarty obsługuje. Obsługuje również drugą stację dysków, co nie jest standardem na Amidze. Większość gierek akurat tej drugiej stacji niestety nie obsługuje, a przydałoby się to. Gierką możemy grać albo za pomocą joysticka, albo myszki. Akurat to wygodniejszy jest sposób, żeby zagrać joystickiem. Znowu będziemy grali tym średnio udanym joyem, co ostatnio graliśmy w Sensibla. No, jakoś się spisuje, to działa. Ona jest na trzech dyskietkach. Tak dyskietki wyglądały w oryginale. Teraz gramy z WHD Load, żeby szybciej tam się wszystko wgrywało. Ale ta wersja z dyskietek też działa. Co jeszcze? No, mówiłem, że to była seria. W 1994 roku wyszła kolejna część Jungle Strike. To jest akurat wersja na oryginale, którą mam. Ona jest przeznaczona tylko na kości AGA, czyli na Amigę 1200 i 4000. I wyszła jeszcze w tym samym roku wersja na Amigę CD32.
Tak, w 94 roku niczym kompletnie się nie różniła od wersji dyskietkowej, która chyba była na 4 dyskietkach, z tego co pamiętam. Następnie w tym samym roku, pod koniec tego roku, co Jungle Strike na Sedze ukazał się jako ekskluzyw na Mega Drive, ukazała się trzecia część Urban Strike. To też mam na kartridżu, którego ostatnio dorwałem na Retro Markecie. Świetna gierka też. Latamy po mieście. Ona rok później wyszła też na Super Nintendo. I później PlayStation 1, 90 chyba 5 to rok był, albo 96 wyszła Soviet Strike. No to już była taka naprawdę dopasiona gierka, było dużo wstawek filmowych z aktorami, różne przerywniki, wiadomości telewizyjne i tak dalej, i tak dalej. Wyglądała już taką graficzkę miała bardziej fotorealistyczną, jeśli można było na PSX-ie powiedzieć o czymś takim, ale z daleka to naprawdę wyglądało świetnie. I ostatnią grą w serii był Nuclear Strike. Jak mówiłem, on jeszcze wyszedł na PC-ta też, właśnie był na Saturnie, na Playu pierwszym i na PC-cie. Akurat ja osobiście grałem tylko wersję na Playa pierwszego, skończyłem ją, świetna gra. Niestety, jak to Electronic Arts zabiło tą serię tak Syndykata, od tej pory już nic się nie pojawiło. Choć seria podobno odniosła wielki sukces. Dziwna jest ta decyzja Electronic Arts, no ale cóż. No. Zobaczymy sobie tu jakąś misję. Fabuła skupia się wokół generała Kilbaby, jakiegoś, który strasznie przypomina Saddama Husseina. W ogóle cały ten konflikt, który tutaj przedstawiony fikcyjny, nawiązuje, przynajmniej tak wygląda, jakby nawiązywał do pustynnej burzy. I też gra premierę miała kilka miesięcy po zakończeniu pustynnej burzy. Wywołała podobno wiele kontrowersji, w niektórych sklepach nawet jej sprzedaż była blokowana. Gdzieś czytałem w którymś czasopiśmie amigowym swojego czasu właśnie o tej grze, ale odniosła bardzo duży sukces komercyjny wtedy. O, no tu możemy nawet tego gościa po lewej stronie zobaczyć. On kogoś wam przypomina, nie? <laughs> Dobra, włączmy sobie samą gierkę. Zobaczymy, jak to się zestarzało, czy jeszcze da się w to w ogóle grać. O, dobra, co my tu mamy? Co my tu mamy? Możemy to menu obsługiwać i myszką. O, to jest o wiele tu wygodniejsze. Możemy oczywiście joyem, to wtedy tak skokowo po tych czerwonych ikonkach tu przelatujemy. No i tak, joystick, choose your copilot, czyli tu możemy pilota swojego wybrać. Zobaczmy. Aha. No proszę, ten wygląda jak Freddie Mercury.
No, taki śmieszek. Ten mija jej, czyli tego pewnie możemy odnaleźć podczas misji, no ale dobra, zostawmy go. Tutaj sterowanie, myszka, klawiatura. No o, no właśnie, myszka, klawiatura i joystick. Dobra, zostawiamy na, nie, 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 no joystick, joystick, gdzie, kurde byśmy. Dobra, insert strike. Jak teraz z tego wyjść? Aha, to tutaj, dobra. Dobra. Aha, właśnie, nie mamy tu osobnej dyskietki do sejwowania, w ogóle nie ma zapisów. Po przejściu misji dostajemy kod, który tutaj wklepujemy i zaczynamy od kolejnej misji, w której, czyli musimy przejść dopiero jedną całą kampanię, żeby móc grać od kolejnej kampanii. Nie możemy tam sobie zapamiętać tego stanu w połowie misji, czyli musimy całą misję przejść i no niestety tak kiedyś były robione gry, że cieszmy się w ogóle, że te kody są, a nie trzeba za każdym razem grać od nowa. Dobra, startujemy, tu jest start kampanii. Dajemy start. Mam nadzieję, że ustawiłem tam na Joya. O, dobra. I tu jest tak, tu jest briefing przed każdą misją. Mamy takiego grubaska, który nam tłumaczy tam, co mamy robić i tak dalej. Chyba w pierwszej misji mieliśmy 4 takie główne cele. Zaraz zobaczymy. O, to przelecimy to w każdej chwili. Można się dostać do mapki i zobaczyć sobie, jakie są cele. Dobra. Dobra, tu jesteśmy. Startujemy z tego statku, ale najpierw wciskamy sobie F10 na klawiaturce. I teraz tak, tu mamy tą główną mapę i tu są cele misji, główne cele misji. Pierwsze mamy zniszczyć radary, czyli tutaj ten, tutaj ten, te podświetlone obiekty. Drugi, Power Station, dobra, czyli tu elektrownię. Trzeci, lotnisko, jedno i drugie. Czwarty, Command Center, dobra, i jedno i drugie, i te są dwa. Piąte, nie wiem, czy obowiązkowe było, a chyba było, no piąte. I tu musimy odnaleźć agenta, który jeszcze, o, ten pytajnik jest, nie wiadomo gdzie on jest, czyli dopiero pewnie później podczas misji dowiemy się gdzie. Misję możemy wykonywać w kolejności dowolnej. Oczywiście no, najlepiej zacząć sobie od pierwszej, bo też poziom trudności wzrasta z każdą kolejną misją. Więcej tu dookoła jest wtedy tych różnych działek, jakieś dodatkowe pojazdy przyjeżdżają i tak dalej. Tu mamy informację, mamy trzy typy uzbrojenia. Mamy podstawowe działko, tu ile mamy pocisków. Mamy rakiety Hydra i rakiety Hellfire. Te są szczególnie bardzo mocne, często wystarcza tylko jeden strzał, żeby zniszczyć jakieś tam działko czy większy pojazd. Mamy trzy życia.
Po tych trzech życiach musimy zaczynać misję od nowa. I teraz tak, fuel to jest bardzo ważne, tego paliwa tu strasznie szybko zaczyna brakować. No i to jest nasza tak jakby skala, czyli nasz pancerz tego helikopterka. Dobra, tu jest mapa, status misji, tu jest napisane, które misje już wykonane mamy. Misje, tu mamy pokazane, jak te cele wyglądają, które musimy zniszczyć. Dobra, lecimy, szkoda czasu. Mapa, exit, dobra i lecimy. Dajemy, dobra, startujemy. Ojej, dobra, sorry, sorry, niechcący dałem Jaya w drugą stronę. Dobra, no ale no lecimy. Lecimy, na razie jeszcze nie możemy strzelać, dopiero musimy być bliżej lądu. O, teraz piszę u góry, że jest uzbrojenie załączone. Tu są nasi. O, tak wygląda uzbrojenie, które będziemy sobie musieli co jakiś czas zbierać, jak nadlecimy nad nią. O, wychodzi linka i możemy sobie podnieść to uzbrojenie. Zobaczcie, dopiero co wylecieliśmy, a paliwa już jest 89%, czyli już 11%, żeby tylko dolecieć odtąd dotąd, czyli pewnie zniszczymy te cele i już będziemy musieli szukać paliwa. Dobra, zacznijmy tu grać, a później Wam pokażę co i jak. Naprawdę fajna gierka, wtedy strasznie wielkie wrażenie robił ten helikopter Apache AH-64. W ogóle fajnie animowany jest, czekaj. Dobra, pięknie, dobra. Jedna ta. Zobaczmy, gdzie ten radar jest. Radar jest u góry, to lecimy na górę, dobra. Dobra, tu mamy działko. Tam ktoś mnie wołał. Dobra, jest. Dobra, tu jest pierwszy radarek. Pięknie. Pięknie. I tak to się robi właśnie. Tak to się robi. Dobra. I teraz patrzymy tak. Tu wszystko zniszczone. Tu jeden cel zniknął. Został nam tu jeszcze jeden cel. No to lecimy do niego. To lecimy na dół. Możemy jeszcze po drodze ratować różnych żołnierzy. O, na przykład tutaj widzę, że jakaś strzelaninka jest, to pewnie z naszymi walczą. Dobra. Zielony to jest przeważnie wroga. O. No i teraz tak, o, tam jeszcze kolejny jest, już macha do nas. Wystarczy, że podlecimy i zgarniamy takiego delikwenta. Sześciu się maksymalnie mieści w helikopterze, po czym musimy ich wysadzić. Albo na statku. O, niestety rozwaliłem naszego też, no trudno. Czekaj, gdzie jest ten cel tam na dole? Świetnie. Naprawdę fajna gra. Danger Zone, o czekaj, sprawdźmy, ile jeszcze mamy paliwa. 65, no to nawet zostało nam tyle tych rakiet najmocniejszych. Hydr 19, tyle strzału. No dobra, lecimy.
Lecimy, lecimy. Warning, danger zone. Dobra, już myślałem, że pancerz mi się kończy. Pięknie. Dobra, gdzie to jest? Tutaj, dobra. Przełączamy sobie na hydry, bo tu będzie trochę... Dobra, no najlepiej się nie zatrzymywać. O, mission complete, czyli dwa radary zniszczone. Pierwsza misja jest wykonana. Jeszcze cztery przed nami. Zatrzymajmy się tu na chwilę. Zobaczmy, co dalej. Czyli tak, teraz jak damy na status, to jest już pierwszy na zielono, czyli to już jest skończone. Cztery jeszcze zostały. Dajemy na mapkę. Tego już nie ma. Cel numer 2, Power Station. Moglibyśmy tu jeszcze bliżej, mamy te lotniska, ale one są bardzo uzbrojone, więc wolę to już sobie tu odhaczyć, już nie będę o tym myślał, a później się zajmę dopiero tymi lotniskami. No dobra, no to dajemy, nie? A cud, że jeszcze mnie nie zestrzelili, bo ostatnio jestem strasznie słaby w te gierki, albo te gierki, kurde, takie trudne były. Niestety te gierki nic nie wybaczały, tu nie było żadnych wspomagaczy. Na każdym kroku, tak w dzisiejszych gierkach. Dobra, gdzie to jest? Gdzie to jest? Czy poleciliśmy dobrze? Aha, to lecimy teraz tak. Dobra. Dobra, rakiety mam, no, żeby tylko nie marnować tego. Wow. Pięknie. O dobra, tu mamy paliwo. To nam się zaraz przyda. Dobra, tu jest ten power station, tak? Dobra, ale tu jeszcze pomożemy tym. Dawaj, wsiadaj. Czyli już... O, to właśnie mówiłem, że podjeżdżają od czasu do czasu różne pojazdy. Tu jeszcze było paliwo. Ile mamy? 33, no to lepiej sobie wziąć to paliwko. Dobra. No dawaj, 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 dawaj. Ależ ten joystick jest uparty. No kurde, no patrzcie, no przeleciałem nad tym i nic. Jest, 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 dobra. Jest tutaj. Dobra, jakiś samolot przeleciał czy coś. Taki odgłos. Pięknie. Dobra, już tamto mi się skończyło. Dawać jeszcze, o. Nie mam już nic, kurde, tylko mi został kanon, ale bierzemy to. Bierzemy to.
Dobra. Nie wiem jak wam, ale mi się ta gierka strasznie podoba. Pamiętam, że swojego czasu nawet sobie ją włączałem tak, żeby sobie tylko polatać, żeby poglądać sobie ten helikopterek. Straszny szał wtedy był w telewizji. Pokazywali ten helikopter po raz pierwszy, że jest niesamowicie zaawansowany jak na tamte czasy. Chyba to do tej pory jest jeden z najlepszych helikopterów bojowych. No i wyglądał w tej gierce naprawdę fajnie. Płynnie się to wszystko porusza. Naprawdę, no to już taka była kolejna liga takich amigowych gierek, nie? 92 rok, a i wyglądała ona fajniej, bo mój kolega miał ją w wersji na Mega Drive'a. Pamiętam, że widziałem to u niego i nie wiem, czy to wina telewizora było, ale tu to naprawdę to wyglądało, tam wyglądało, jakby ten widok był delikatnie bliżej. To wszystko było takie, nie wiem, no, takie troszkę, tak jakby trochę mniej detali było tam. No może to takie wrażenie było, ale no tak było. No on też grał w sumie na 14, a ja grałem w domu na 21 cali, może to też z tego było. O właśnie, tu wylądujemy. Uwolnimy żołnierzy. Dobra, oni z powrotem wracają. A my będziemy mogli polecieć dalej. No, możemy sobie tu od razu uzbrojenie wziąć, bo byliśmy tam już praktycznie na zero. Tak? Dobra. Tutaj tak, o, bierzemy uzbrojenie. Dobra. F10. I tak, jest pełne. 8,38, no pięknie, dobra. Teraz tak, cel drugi. Status. Pierwszy, drugi skończony. Został nam cel trzeci, czwarty i piąty, czyli te lotniska nieszczęsne. No dobra, no jeszcze kawałek się przelecimy. Dobra, tu polecimy. Szkoda, że już tej serii nie kontynuują. Każda z tych części była naprawdę świetna. Miała wielu swoich oddanych fanów. Nawet ostatnio widziałem jakieś projekty. To pewnie jakieś fejkowe filmiki były na YouTubie. Ktoś tam jakieś misje pokazywał z Desert Strike Remaster, ale no nic takiego niestety nie wyszło. Dobra, jest. No, pięknie. Pięknie. Dobra, i to jest to lotnisko. Tu musimy Saddamowi te wszystkie samolociki zniszczyć i budynki. No tam już ktoś się drze, żeby go zabrać.
No dobra, no. Tak wygląda ta gierka. Zobaczymy jeszcze. Była jeszcze jedna gra strasznie podobna do tej gry, tylko z widokiem od boku. Zaraz wam ją pokażę. Dobra, to jest ta gierka, o której wam mówiłem. Awa Apokalipsy się nazywa. Ona wyszła na 3 dyskietkach. Jest z roku 94, wydana przez Virgin. Chodzi mniej więcej o to samo co w Desert Strike'u, tylko jest inny widok, jak widzicie. Latamy, strzelamy, wykonujemy misję. Musimy tu uwolnić w każdej misji iluś tam gości. Tak samo jak tam, tu jest pokazane, ile mamy żyć, tu rodzaje broni, ile tej broni mamy. Ok, polecimy jakąś wioskę, tu rozwalimy. O. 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 Dobra, możemy sobie wylądować. O, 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 o. Helikopterek. Trzeba bardzo uważać, bo oni będą do nas strzelać. O, lot, w ostatniej chwili, dobra. W ostatniej chwili też bardzo fajna gierka, ale ją sobie zostawimy może na jakiś inny raz. Pokażę Wam jeszcze, jak wygląda kontynuacja tej gry. Kontynuacja, dwie kontynuacje dalej, nie? Czyli już to tak jakby nowsza generacja tego Strike'a. Soviet Strike. Mam akurat tu podpiętą playkę pierwszą. Włożymy płytkę. Mam nadzieję, że działa. Dobra. Odpalmy i zobaczymy. No, ta gierka już naprawdę robiła kolosalne wrażenie. Ona na początku pierwszego playa wyszła. No zaraz chyba kilka miesięcy po premierze playa. To jest 95 Electronic Arts. No, to dokładnie. Parę miesięcy po premierze. Jeszcze wtedy pamiętam, że miałem playkę właśnie z tym takim pierwszym joyem, jeszcze bez tych takich analogów. Oczywiście Desert Strike to Desert Strike, ale ta część też naprawdę dawała rady. Zaraz po Desert Strike'u to jest chyba taka druga najlepsza moja część tej serii. Ale tu już fajnie, tu już wszystko było na płytce, więc dużo miejsca na filmiki.
War just isn't what it used to be. Terrorists and madmen have created a whole new world disorder.
Jest różnica, nie? <laughs> Jak oni mogli tą serię ukatrupić? To tylko Electronic Arts takie rzeczy potrafi.
Stop these wars before they happen.
Ech.
Tych filmików w tej całej grze jest naprawdę mnóstwo. O, a tu pisze 96, na pudełku pisze 95. No dobra, nieważne. W każdym razie press start. To lecimy. Dobra, zaczynamy pierwszą misję. Zobaczcie, jak to wszystko fajnie wygląda. Już nie oglądamy napisów i zdjęć, tylko wszystko jest przedstawione
Synchronicity threshold crossed at 0100 hours some bad business going down.
Break it into components, Hack.
w postaci filmu.
Epicenter Crimea 1. Millions from Swiss bank accounts are flooding the region, and 2, an unknown military troop popping up.
Już te filmiki tak zrobione jak w Command Conquer.
You link the money to those troops?
Could I prove it in court? No. Do I know it's a link? Yes.
Keep going.
They also pumping tons of funky ex-Soviet hardware into a terrorist training camp, and finally, we got a signal from our missing pilot, Nick Arnold.
Dobra.
I buy it. You've got a
Przerwiemy to. Przerwiemy to. Zobaczmy sobie, jak sama gra wygląda. Już nie robiło to takiego wrażenia jak Desert Strike w 92 roku, bo wtedy to taka fajna nowość była. Tu już wiedzieliśmy, czego się spodziewać. Ale wyglądało to, no zobaczcie, już cała grafika jest w takim 3D, z taką nałożoną ala fotorealistyczną teksturą, coś jak w symulatorach lotu PC-owych. O. No i tu fajnie, że no widzicie, tam mieliśmy jeden przycisk na Amidze. Jeden przycisk i przełączać się trzeba było spacją. A tutaj już każdy przycisk jest, tu sobie strzelamy, tu mamy rakietnicę, tu mamy hydry. O, tu jeszcze jakieś, wow, o, rewelacja. Fajnie ta gierka wygląda. Tak ta animacja tak dziwnie robi takie wrażenie, jakby nie była nie do końca płynna, ale naprawdę gierka super. Mogli sobie w sumie odpuścić tą grafikę 3D, bo chyba ta pierwsza część się aż tak nie zestarzała, tak zestarzała się ta, ale ścieżka dźwiękowa tutaj, no wiadomo, że nie była ziemia. Te filmiki, ta prezentacja też. O właśnie, dobra. I lecimy dalej. No w każdym razie tak wyglądała ta gra 92, 3-4 lata później. Już na krążku CD. Niestety się to nie ukazało już na Amidze. Nawet na CD32. Nawet nie wiem w sumie, czy CD32 by to pociągło. No ale dobra. Pozdrawiam Was. Cześć.
Okay, come down. Okay, I got the target.
W następnym odcinku.
Your laser is armed, sir. Okay, I got target right there. Okay, come down.
Coming down. They're gone, sir. We're out of here.